To słowo dzisiaj wzywa do wielkiej takiej odpowiedzialności. Dlatego, że tam, gdzie działy się cuda, wymagania Jezusa są większe. Im więcej doświadczyłeś w swoim życiu łaski Pana Boga, tym Pan Jezus od ciebie więcej wymaga. Dlatego może czasami nie doświadczasz tego, bo może nie jesteś na to gotowy, bo może tą łaskę byś później zaprzepaścił, może by gdzieś niekoniecznie wydało to dobre owoce. I Jezus wie, kiedy twoje serce jest gotowe, więc dlatego wtedy dopiero działa. Kochane katoliki, my się nie możemy zatrzymywać na jakimś takim pewnym po prostu poziomie i powiedzieć sobie, o, jest wystarczająco. Nie wiem jak wy. Ja mam w sobie coś takiego, że ja mam ciągłe pragnienie więcej, że nie miałem takiego momentu, żebym powiedział, o, doszedłem do takiego etapu, że jestem guru, że to mi w zupełności wystarcza. Mm-mm, nie miałem czegoś takiego. Mam ciągle w sobie pragnienie więcej. Więcej Ciebie, więcej Twojej miłości, więcej głoszenia Twojej chwały, więcej ewangelizacji, więcej dobra, więcej czułości w podejściu do innych, więcej zrozumienia, więcej modlitwy. Zawsze pragnę więcej. I myślę, że to nie jest jakiś taki schiz i to nie jest coś takiego, że jak tego jest mniej, no to jest jakiś taki dramat. Nie, ale ja czuję się pociągany. Pociągany do tego, żeby dawać więcej. Dzisiaj w trakcie wakacyjnych spotkań formacyjnych, bo mamy tutaj młodzież na parafii z pięćdziesięciu pięciu, jeżeli oglądacie ten film, pozdrawiam was, jesteście wspaniali. Naprawdę przepięknie wchodzą w te rekolekcje. Jedna z animatorek, która dzieliła się świadectwem, ona powiedziała bardzo ciekawą rzecz, mianowicie od innej swojej koleżanki nauczyła się i zainspirowała się bardzo Matką Bożą, Maryją, dlatego że jej koleżanka, tak właściwie przyjaciółka, jest bardzo rozkochana w Matce Bożej, więc była inspiracją dla niej. Powiedziała też o pewnym księdzu, w którym rozmiłowała się, dzięki któremu rozmiłowała się w Słowie Bożym, bo ten ksiądz był tak zapalony do Słowa Bożego, tak zanurzony w Słowie, tak żyjący też tym Słowem, że ją to bardzo po prostu zainspirowało. Potrzebujemy świadków. Kochani, ale jak ona o tym mówiła, to wiecie, tak zacząłem się zastanawiać, a co jest takim moim przymiotem? Co jest taką moją właściwością, czymś takim bardzo szczególnym? I tak właśnie zrozumiałem, że ewangelizacja, że to, co mi Bóg wkłada w serce, to jest ewangelizacja, czyli to, żeby za pomocą różnych środków w różny sposób docierać z Ewangelią wszędzie. I iść, i głosić, i robić to najlepiej, jak potrafię. Dlatego, kochani, jest dwudziesta pierwsza dziesięć, startuję, startuję na Chwałowice i wierzę, że Pan Bóg dzisiaj podeśle mi jakieś takie osoby, którym będę mógł ogłosić, że Bóg jest miłością, za których będę mógł się pomodlić, których będę mógł wysłuchać, których będę mógł pobłogosławić. Ruszam!